Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
<laughs>
Ciekawe. Znajdzie nas? Nie. Nie, on znajdzie nas po niku.
Jak po niku.
Nie znajdzie. To już chyba nie działa. Właśnie tak
Aha!
Ej!
wiedziałam, że tak.
<laughs>
Aha! No to tu zaczyna. A nie, wiecie jak stąd wyjść? Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Tak. No to zaczynaj, ja już mam.
Jak
Wyciszam.
No dobra.
Po, poszedł. A, była Ula. <laughs>
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nie wiem, co tu się wyda wy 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 wydarzyło. Jest ze mną Tomek.
Jestem.
Jest Aga.
jest?
Jest Tomek.
Ale co, że dwa razy? Przytyło mi się czy coś?
Co? A Madzia?
Jest Tomek, Guga, Madzia.
No właśnie.
Dzień dobry.
<laughs> Intro.
Co ty? Po intrze.
Kuźwa, ja taki gruby jestem, że mi dwa razy przedstawia?
O Jezus, skonfuzowaliście mnie. Dobra, proszę nas wypuścić stąd.
No to
To, to się sam puszczaj.
Jest.
musisz, musisz się budować.
Mi jest niedobrze.
Mam nadzieję, że nie zniszczyliście żadnego redstone'a.
Zobaczymy.
Aha.
Ej, długo się leci w górę. Jak się leciało na dół?
Boże, gdzie, co? Wy żeście do Bedrocka aż doszli?
Tak.
Tak.
Czy wy jesteście normalni?
Aga aż wypadła.
Aga zaczęła.
O.
Tak, bo tutaj na tej wersji nie ma już limitu. Można wypaść.
Tak.
Aha, tu się... No to prawie żeście w redstone'a się wkopali.
<laughs> Byłby hit.
Prawie. Także moi drodzy, kolejny odcinek Zasłuchanych dzisiaj będzie nam tłumaczyć Tomek, więc y, weźmy sobie...
Ej, ja potrzebuję...
Ktoś mi tutaj podjumał klocki.
<laughs>
To pewnie Aga.
Aha.
Dajcie mi, bo mi zrobiliście moje bloki.
No weź ode mnie ze skrzynki.
No nie, no ja biorę, bo z mojej ktoś zabrał.
Aha, to już odda- ja ci oddałam, jeju, jeju.
No to weź jeszcze, no to nie, to nie ma znaczenia.
No to już weź, Boże.
No już sobie teraz weź, kuźwa. Najpierw nakrzyczała, później sobie weź.
<laughs>
No dobrze, czy jesteśmy ready?
Czy macie o jeden przedmiot więcej?
Tak.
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 Dobra, czyli może się nie pomyliłem.
<clears throat> Nawet to dwa.
Tylko Tomek, pamiętaj, jak klikasz przycisk, to prawym, nie lewym, tak?
Dwa. Tak, prawym!
Tak jak wczoraj, żeś rozwalił. E, także moi drodzy, zanim zaczniemy, wam oczywiście przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnięciu na wszystkie socialki, linki macie oczywiście w opisie.
Skończ.
E, wasze prace też się gdzieś już tutaj pewnie wyświetliły, także na Discorda też was zapraszam, gdzie możecie sobie skróconą mapkę pobrać i też budować. Dobra, Tomek, odliczasz i jedziemy.
Raz, dwa, trzy.
Aha, no szybko, no.
Dobra.
O Jezus.
Idziecie do dziurki.
No.
Na.
I teraz tak. Musicie mieć za sobą ścianę... O Jezus. Yy, z...
Jaki to kolor?
Czekajcie. Za sobą macie ścianę diamentową.
Na.
Mhm.
I jak stoicie na dziurce, to bierzecie teraz e, dębowy pień
No.
Mhm.
i daje...
Czyli oak, czy ten drugi?
Oak log?
Oak.
Ten
Dobra, no.
Oak?
jaśniejszy, Aga.
Mhm.
Dobra, to no, bo ja mam po angielsku.
I dajecie dwa do przodu, w stronę czerwoną.
Mhm.
Stojące czy leżące?
Czekaj, czekaj.
Leżące.
Na środku stawiać?
Ale rząd.
Nie, po, poza dziurką.
Na ś- Poza? Jedno?
Dziurkę zostaw wolną.
No Aga, dwa do przodu.
Dwa do przodu.
No, no dobra, no, no.
Dwa w prawo. Od dziurki znowu.
No. Od dziurki?
To w każdą stronę?
Kurwa, poczekajcie. Trzy, przepraszam. Trzy do przodu ma być.
Eee.
Jeszcze raz.
Ech, dobrze, że ty o trzech chociaż umiesz liczyć.
No.
<laughs>
Jest ciężko czasami. Dobra, trzy były do przodu.
No. Mhm.
Trzy w prawo.
Ale w prawo od dziurki czy od końca?
Od dziurki. Od dziurki trzy.
No dobra.
No, mhm.
Mhm.
W lewo cztery.
To jest krzywe, no fajnie.
No krzywe, no, żeby coś za ciebie.
Okej.
I za siebie tak jakby trzy. Raz, dwa, trzy.
Jakiego krzywusa postawiłeś ty?
Krzyża nie widzisz?
Dobra, mam.
No krzyż.
Teraz po, połączcie to wszystko dookoła, wiecie, żeby wam wyszedł ten...
Dorime.
E...
Dół też uzupełniamy?
Nie, nic nie uzupełniaj. Zrób tylko obwódkę.
Dobra.
Czyli teraz powinniście mieć ile na ile? Ja już nie wiem.
No wyjdzie prostokąt, tak?
<laughs>
Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wyjdzie wam osiem na dwa, trzy, cztery, pięć, na siedem.
Tak.
Tak? Zaraz zobaczę.
Ja też zaraz policzę, bo...
Dwa, cztery, sześć, osiem na co?
Mhm. Jest.
cztery, pięć...
Dwa, cztery, sześć, siedem.
Na siedem.
Si.
Dobra. Macie już?
Mhm, tak.
Mhm.
To teraz podnieście to łącznie z dołem, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na sześć do góry.
Czyli siedem ma być łącznie, tak?
Łącznie z dołem, czyli na pięć w górę.
Nie, łącznie z tym było już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześć.
Ślimy go do szkoły znowu.
Na sześć.
Sześć. Łącznie z tym dołem, co już mieliście, sześć ma być łącznie.
Wszystko podnosimy?
Wszystko dookoła.
Mm. Boże!
Czemu Boże?
Boże, Boże, Bożenko.
Czyli z, z tym szkieletem w środku też, tak?
To w środku było tylko pomocnicze. To potem możecie, to potem będzie do skasowania.
Aha, dobra, dobra, dobra. Okej.
Jakby co, ja jeszcze nie zdążyłam?
Widzę.
Fajnie, miło.
Ile to miało być?
Ale ja tu też w, specy, w specyficzny
Sześć?
Tak.
sposób drewno kładę.
Ja też, właśnie.
Bo mi się nie podoba.
Mi też. Nie można było wziąć desków?
Jedy... Jedynie... A nie, a ja daję sobie tak. A tak, no dobrze.
Przestań!
Ten krzyż ja mam sobie ubić?
Co? E, tak, możecie go zbić. To był tylko... Jezus, to nie moja dziurka.
Co to w ogóle jest?
Tu.
<laughs> Ej, rozśmieszacie mnie i nie mogę już.
<laughs>
Myszka mi nie wyrabia.
Kto ma małą dziurkę?
Tomku, ale, ale ty lepiej dziurek to ty nie myl.
No, pomyliłem z twoją.
Bo to może boleć potem.
O Jezu.
<laughs>
Ej, weźcie, nie mogę trafiać.
No i odpaliłeś.
No nie.
To by trochę chyba było trochę, Tomku, takie awkward.
Indeed. Krzywe.
No krzywe, specjalnie dla ciebie.
To jest koszyk piknikowy. Nie mów, że zgadłem, bo chyba zwariuję.
No i gdzie tam ogień wsadzisz?
Nic nie mówię.
<laughs> Czyli po koszyk piknikowy.
<laughs> Cicho siedzi, ty.
Mi się to też nie podoba. Nie wiem, co to będzie, ale ja poprawiam.
Ej, mi się myszka trzęsie. Ale cicho siedzi. A jak może piknik być, kuźwa?
Ale ja nic nic mówić. Już skończyliście?
To jest stolik.
On coś zbroił już.
Ja skończyłem.
To jest stolik.
Ale czemu wy nie mówicie, że skończyliście?
No skończyliśmy, no.
No miło mi. Teraz tak.
Wojtek jestem.
<laughs>
E, bierzecie schodki.
No.
No, to brzydkie.
Ustawiacie się plecami do ściany e, diamentowej.
Jezu, jakie ty... Mhm.
O, nawet stoję.
Mhm.
I teraz jak macie tą całą e, budowlę, to na ostatniej warstwie dokładacie jakby do przód. Robicie obwódkę całą z tego.
W dół czy w górę schodki?
Dość...
Na ostatnim poziomie, Aga.
Na ostatnim poziomie. Nie żebyś dała go wyżej, tylko do przodu dokładasz jakby.
Na zewnątrz? Tak, no to tak robię.
Jak do przodu?
I tak
Pisialki.
Jak do przodu?
Ja nie rozumiem cię, jak do
Tomek,
Ja
przodu?
mamy... Te, poczekajcie.
zrobiłam. Ha, ha, ha.
Z, mamy te schodki postawić wewnątrz czy na
To gdzie grzyb?
na zewnątrz.
zewnątrz? No dobra, no to mam.
Na zewnątrz. Do siebie.
Tylko doklej...
Przyczepione na ostatniej tej.
Tak, tak.
Dobra, już zrozumiałam teraz.
A doklejamy je normalnie tak jak idą schody, czy odwrotnie?
Żeby nie... Nie, te schody doklejasz do tej ściany, co już tam jest. Nie na nią, tylko to jakby do przodu przyklejasz.
No ja wiem, ale... No dobra, nieważne.
Coś ty wymyślił.
No dobra.
Robicie to dookoła.
I, do, i dookoła, tak?
Tak.
Okej.
Tak.
No dobrze zrobiłeś.
Nie, no bo patrz, chodź tu na chwilę.
A do mnie przyjdź.
No.
Ty do
Tomek, chodź na chwilę.
No.
mnie przyjdź.
Dobra, mam.
Bo chodziło mi o to, że można tak jeszcze zrobić.
O to nie tak. Tak jak robisz.
No dobra, okej, okej.
Co za grzyb?
Czyli normalnie tak jakbyście po, po schodach wchodziliście, co nie?
Że krzywy jeszcze.
Tak, tak, tak.
Aż mi brzuchu zaburczało. Przez te wasze...
Ty żeś grzyba krzywego zbudował.
Co, tak, tak ma być?
Tyś kurde grzyba widział, tak.
<laughs> No.
I co, kolejna warstwa na tym drewnie?
Nie, teraz zwężacie te warstwy. Teraz kładziecie następną warstwę na tym drewnie i też robicie dookoła.
Ale co?
I robimy dach.
Czym?
Ale czego?
Właśnie czego nie powiedziałeś?
No schodów. Dalej schody.
Pytałam się, czy robić kolejną warstwę na drewnie. Nie.
Ja nie mogę konfuzować przy Adze, przecież ona się zakręci.
A co ty do mnie, ale co ty do mnie mówisz, kuźwa?
Zepsułaś, no, popraw to.
Kto zepsułem?
Ale halo!
A co ty, kuźwa, mi tutaj świdrujesz, ty?
Nie mówimy!
Ja ci zaraz
Dobra,
Ale nie!
poświdruję.
pokłócicie się później, dziewięć minut zostało, jazda.
No, to jeszcze daleko. Dobra, to Wojtek robimy do samego końca, wiesz, tak zwężamy.
No to, a dlaczego mówisz to tylko do mnie?
Bo patrzę, bo, bo Magda już to zaczęła robić, zanim tobie powiedziałem, a Aga dalej jest przy pierwszym, no.
Bo, bo my to szybko robimy.
Rób, Aguś.
Skłoń, kuźwa, ty jesteś przy pierwszym, ty.
<laughs>
Czyli Aga, jednym słowem robisz cały czas dach do końca.
Wiem, zmniejszyć, kuźwa, już teraz nie mogę, kurwa. Pierdolę interesy.
Masz problem z mieszaniem?
Tak. No i teraz ja muszę mieć podpórkę, kuźwa, jak ja mam to sobie jechać?
Jedziesz.
Dobra, jak to jest takie krzywe, no to, to, to jak ja to mam zakończyć?
Właśnie, jak ma być zakończa- zakończenie, Tomek?
Właśnie mi rób tą podpórkę, ty. O, dziękuję.
Yy, tam potem będzie dwa, d, taka podwójna dziurka.
Czekaj, tu chyba komin zrobimy. No jest podwójna dziurka, jeszcze co ja
No jest.
<laughs>
mam sobie tam wsadzić?
Hm.
No poczekaj!
Palca!
<laughs> A może lubię co innego?
Się trzęsie, kurwa.
<laughs>
O Jezus, musiałem jej podpórkę zrobić, żeby spadła.
Tak, bo bez podpórki to bym długo robiła.
Dobra, ja już mam dach z dziurką, no.
Dobra. Teraz w tą dziurkę wsadzacie ognisko.
Ja tak.
Dwa ogniska.
No.
Tomek zapomniał. A jak ja mam za kuźwa, to to jest prostokąt taki dziwny.
Wsadź... Daj tam dwa ogniska, kobieto! Czego ty nie pamiętajesz, ty?
A dwa...
<sighs> La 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 la, da, da.
No.
Kuźwa, ja nie mogę przy tym babiu. Dobra, teraz bierzemy to drugie drewno, to drewno świerkowy pień.
<clears throat> Tak.
Mhm.
Idziemy do rogu pomiędzy ścianą, czekaj, plecami do ściany diamentowej i tak, żebyście mieli ścianę złotą po lewej stronie.
No.
No jest.
No.
Pierwsze jest, idziemy teraz do przodu. Pierwsze jest
Na
No, fajnie.
wolne.
Na ile kroków?
środku? Na środek?
Aga, ty jest, masz mieć ścianę.
Do rogu, Aga. Masz być przyklejona do rogu diamentowa
Aaaa!
O, tu stój, gdzie stoisz.
złota.
Tak, dobrze, Aga stoi.
Aga, na tym co stoisz jest wolne.
Co tam? What's up?
Jedno do przodu wolne.
Trzecie wolne i teraz od tego trzeciego w prawo dajesz ten drewno. Nie wiem, czemu tłumaczę teraz tylko Adze.
Nie wiem, czy dobrze robię, ale okej.
Trzy do przodu jest wolne i tylko w prawo dajesz jeden klocek.
I, i tak na każdym rogu.
No dobra, no to chyba mam okej, no.
E, e, no.
<clears throat> No.
Teraz podwyższcie go na raz, dwa, trzy, cztery.
Pięć. Tak, łącznie pięć.
Raz, dwa, trzy, nie, cztery.
Ale łącznie, to to...
Łącznie cztery.
Ma być na cztery.
Ma być na cztery.
No.
No.
Teraz bierzecie liście.
Mhm.
Aha, do tego to mamy.
I możecie zrobić sobie to sami, jak chcecie, żeby ładnie wyglądało.
Drzewo?
Robimy, robimy lizaczka, tak?
Drzewo?
<clears throat> Drzewo, Aga. Kto powiedział lizaczka?
Gdzie
<laughs> Nie wiem.
Co?
No to co ty do mnie, kuźwa?
Nie wiem, kogo skomentowałem.
Jakie drzewo ty tu chcesz robić?
Kurwa, do mnie pijesz.
Tam jest drzewo. Musisz liście dołożyć do tego.
No liście dołożyć, Madzia. A co ty, kuźwa? Ej, on ewidentnie do mnie coś pije, kuźwa.
No to weź mu się odwdzięcz.
No, kuźwa, zaraz się odwdzięczę, kuźwa. Wypieprzaj, kurwa.
<laughs> Wypieprz.
Ty.
Zabuduj górę, to nie wleci.
Macie?
Nie, drzewo robię.
<laughs>
Ti, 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 ti.
No ja już mam.
No ja też teoretycznie, no.
Dobra, to teraz bierzecie e, drzwi.
No.
Drzwi?
E, macie mieć za sobą ścianę diamentową.
Mhm.
Teraz będziecie robić otwór. Raz, dwa, trzy. <laughs> Od, na czwartym i piątym mają być drzwi wsadzone.
Czwarte i piąte, no.
Podwójne, tak? Bierzecie teraz latarnię, tą latarenka dusz.
Mhm.
No.
I teraz kładziecie na tym dachu, na to jest na trzecim. Od, no tak, żeby było symetrycznie. Tak, gówno symetrycznie pewnie.
Aha, fajnie.
Czekajcie, raz, dwa, trzy. Gówno niesymetrycznie. Dobra, tak macie drzwi, to nad drzwiami ma być wolne, ale po prawo i po lewo jedno dalej ma być. Wiecie, o co mi chodzi?
No tak jest, no.
No dobra, no tylko że ja muszę sobie
No, dobra.
Jasne.
tutaj zniszczyć to drzewo, drewno wcześniej, bo już mi nie pasuje.
Dobra, teraz bierzecie szybę.
Mhm.
Czy tak będziemy robić?
No tak, tak, w kabriolecie. Dobra, macie mieć za sobą dalej ścianę diamentową.
No.
I teraz tak, idziemy to jakby od drugiej warstwy.
Mhm.
Mhm.
Pierwsze ma być drewno, drugie macie wybić.
No.
No.
Na trzy wysokości łącznie. Wsadzić tam szybę.
No co za witraż ty?
No.
Niebieska ładna szyba. I z
Z drugiej strony pewnie
Witraż!
drugiej strony tak samo.
tak samo. Mhm.
Teraz macie mieć za sobą ścianę e, zieloną.
No.
No.
I też od drugiego poziomu. Pierwsze dwa mają być drewno, potem ma być witraż, drewno, witraż. I też na trzy wysokości.
Co?
Co? Jeszcze raz. Na
Jeszcze raz.
Dobra, zrozumiałam w końcu, co ty chcesz mi przekazać od pięciu minut.
drugim poziomie? No, mów, mów.
<laughs> Od pięciu minut.
Naprawdę.
A dobra, chyba już rozumiem.
Ja dzisiaj nie panimaję ciebie w ogóle.
Ściana zielona. Idziemy od lewej strony, od drugiego poziomu. Jest drewno. Macie, co nie? Drugie drewno i potem trzecie wybijacie.
Trzecie?
Tak.
No. I piąte.
I do góry trzecie, i tak, i piąte. Masz teraz dwie dziurki, tak? Boże, tam już pomyliła. I teraz podwyżcie to na trzy łącznie do wysok- wysokości. Wsadźcie szyby.
Tak, mamy.
Ah.
No. O.
I została na szczęście ostatnia ściana. Ściana czerwona.
A złota?
Właśnie, a złota?
A złoto to co?
A złota tak samo jak yy, yy, zielona.
A tak, no.
No.
No zapomniałem o złotej, dobra.
<laughs> No, bywa.
To jeszcze czerwona, bo to jest inaczej.
No.
Też od drugiego poziomu. Pierwsze trzy są drewna, potem są dwie szyby i trzy drewna. Czyli tylko
No to ja już to zrobiłam inaczej.
Ja się, ja się pogubiłem z tymi oknami.
Ja zrobiłam po swojemu, bo ja nie rozumiem.
Dobra, Tomek, na którym ma być te okno?
na czwar... Raz, dwa, trzy, na czwartym i na piątym.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ale na tej ostatniej.
<laughs>
Co?
Na ostatniej ścianie, na czwartym, na piątym?
Na czerwonej! Przy czerwonej.
No tak.
No, no, no.
Raz, dwa, trzy, cztery i na piątym. Dobra.
Dobra, i też trzy wysokości. Dobra.
Znaczy na czwartym i na piątym, no dobra, powiedzmy.
Bierzecie zielony dywan, bo oczywiście zrobiłem podłogę później, to jest jako trawa.
Czekaj sekundkę.
Gdzie? Y...
Trawa w domu?
Nie, zielony dywan dajecie przed domem, do, dookoła wszędzie wysypujecie.
Jezus, Tomek! Przecież wiesz, że ja mam problem z budowaniem dużych ilości
Ja wiem.
A, dziurę zrobiłam.
bloków. Piej doj, a mi się stawia...
Ścianie.
Czyli yy, dookoła zielony dywan, tak?
Tak, tak, tak. Ca cały, to jakby to była trawa, wiesz?
Okej.
No ale dobrze ci idzie, jesteś dalej niż oni.
No, na pewno. To znaczy, że kuźwa pojadą. I mi się stawia u góry, piejdoj te bloki, kurwa.
Dobra.
No.
Zobaczmy Wojtka.
Tylko ty pamiętaj, żeby nie mówić, czy jest dobrze, czy nie.
Nie, ja nie mówię nic.
Jak u Agi byłeś, mówiłeś.
Dlaczego?
Nie, to tylko dlatego, że mi się y, y, przez przypadek blok postawił.
Nie,
Postawiałam
A mi uwagi nie
to on...
dobrze, sam się zrobił.
zwracałeś, jak ja ostatnio powiedziałam, że Tomek ma krzywo.
Minecraft ten, Minecraft mi postawił źle, a nie, że
Cześć.
Cześć.
ja. Kumacie?
<laughs> Ja mówiłem tak chaotycznie, że każdy ma inaczej, wiecie o tym?
No.
Co ty gadasz?
Domyślam się.
Ja domyślam się, że z oknami będzie największy problem.
Każdy ma inaczej?
Mnie drzewo mocno skonfundowało, co to jest.
No ja mam już zrobione.
Czego ty mi tu łazisz?
Znaczy, ja mogę powiedzieć, kto ma dobrze.
To. Ty.
Nie no, nie mów.
Kto ma dobrze?
Nie mów.
Zgadnij.
A co z tą pomarańczową wełną? W środku.
E, daję ci w środku dywan, no.
Co dalej?
To wszystko.
No jak to wszystko? Co ty?
Ile zostało nam czasu, bo nie widzę. Minuta, coś.
A łóżko w środku?
No to ja sobie tu...
No nie mogłem, bo więcej tych elementów bym musiał jeszcze
To ja, to ja sobie dorobię.
No, czy
mieć.
Ja sobie też parę rzeczy zrobię jeszcze po swojemu.
będziesz spał, chłopiu?
To, to po prostu musimy...
Halina! Nie teraz!
<laughs> Ale nie słychać Halinki.
Ja pier...
Hmm.
Bo dopiero startuję, ty.
Aha.
No i goodbye.
Miło.
Taka Halina. No słychać teraz było.
No.
Hmm.
Chodź tu, podjedź tu, bo ci podniosę.
Podjedź tu, to cię podnoszę.
Chodź tu. Chodź do pana.
To dlatego ja Pucusia puszczam zawsze sama wtedy, kiedy mi pasuje.
Chodź do pana, chodź.
Chodź do pana.
Chodź, chodź, chodź do nóżki.
Come to daddy.
Pa, a jak ładnie jedzie? Kuźwa, tresowana. No, podjedź.
Stresowana, Boże, biedny odkurzacz.
Dobra.
No hit.
Teraz sobie czekaj tutaj ładnie na parapecie.
O.
O, dobra, tu będzie.
O.
Chciałem dać więcej dekoracji, ale potem byłoby dwa paski, to byśmy się...
To mi się nie podoba, zaraz muszę zrobić inaczej.
Ja już się konfuzowałem w tym tłumaczeniu z tymi oknami.
O.
Myślałem, że jak powiem je na końcu, będzie łatwiej wybić dziurę, ale jednak widzę po waszych budowlarzy jednak nie.
O.
<laughs>
Ja tam nie wiem, czy dobrze zrobiłam, ale wygląda ludzko, więc jest okej.
Nie, Magda.
Aha.
Czy do kogo wpadłem? Do Wojtka.
<laughs> Wpadłem.
Bo, a ten... Kuźwa, Wojtek!
Co?
Ej, zrobił ładniej niż ja, wychodzę stąd w ogóle.
No dekoruję, no co, o co ci chodzi?
A, idź pan. Kibni mater, kuźwa. O, Magda poprawiła coś, co miała inaczej. Dobrze, dobrze.
Bo to sensu nie miało w twoim tłumaczeniu.
No nie, to nie miało sensu i tylko ty tak zrobiłaś. <laughs>
No, od, wy, wybijacie na drugim i trzecim poziomie.
No dobra, powiedzmy, że skończyłem.
Aha.
No dobra.
O, już się boję.
A.
No
Ach,
Będzie ciekawie.
dobra, Tomek,
Nie,
Tomeczku.
no to...
nie, nie było źle, Aga ma wszystko oprócz drzewa dobrze.
No to dawaj, Tomek, show yourself.
No ale co ty z drzewem masz?
No, a to ja mam?
Prawy.
Które to jest? To jest to.
To, tu, prawym.
Show yourself.
O.
A tak okna.
No jak ty zrobiłeś okno?
Ja inaczej zrobiłem,
Przód.
A.
bo źle Tomka usłyszałem.
A co ty, Tomek, do mojego drzewa pijesz?
No, Tomka drzewo jest upośledzone.
A, ty masz, Aga, za, za, za
Za blisko
Yy, od za bardzo od...
złym miejscu, za blisko domu, no.
domu.
Ja sobie zrobiłam takie drzewa, jak mniej więcej rosną w lesie.
Ale zobaczcie sobie Wojtka środek domu, kuźwa, po prostu.
No śliczny jest. O, i łóżko dla mnie jest. Też chcę.
No podwójne, no dla ciebie też.
Mały alchemik.
No.
Bo on oszukuje, dobrał se kuźwa, to se ma, no.
<laughs> Jej!
Cwaniak.
Słuchaj.
No, oszukujesz też oszukaństwo.
A kto ci broni dobrać?
No ale mogłaś sobie... Był czas jeszcze dodatkowy.
Mogłaś sobie ten.
Zrobiła, tak, to idź do mojego domu i zobacz, ja nie oszukałam. Idź zobacz, idź zobacz, kuźwa.
Patrzcie, nie oszukałam.
Ja nie oszukałam, no.
No widać.
<laughs> Widać.
Czekaj, bo tu te, w tym domu czegoś brakuje.
Aha. A to już kanapę wsadziła.
No. I co? Zbudowałam z tego, co miałam, a nie oszukiwaństwo.
Co ty robisz?
O nie, siusiaka narysuję. Fiutka.
Masz z pleśnią.
Ty powinieneś dostać karnego fiutka.
<laughs> Boże.
Za oszukiwaństwo.
To jakaś nowa ranga tutaj coś będzie?
Ale... No, no u mnie się, u mnie się okna spierdzieliły, ale...
No.
Za dużo ich masz.
Nie, to z tyłu jest dobrze.
Ja okno też zrobiłam po swojemu.
To z tyłu, ale zrobiłaś tak jak Tomek ma, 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 że masz.
Nie, to Madzia masz. No.
Nie, z tyłu ja mam? Nie, ja mam swoje okno z tyłu.
A nie, to z tyłu masz inaczej, faktycznie.
Tak.
Tak, z tyłu Magda ma tylko inaczej.
Wszędzie masz takie same, ale ja po boku nie wiem, dlaczego tak zrozumiałem, że tak ma być. No ale to...
Nie, ale tak było nieźle.
Wszystkie domki są spoko zrobione.
Jak na Tomka, to wyszło idealnie.
Mieszkać można.
Ja po prostu potrzebuję więcej światła w domu, <laughs> tak?
<laughs> Tak.
Tak.
Także wytłumaczenie jest.
Ale ja myślałem, że z tymi oknami będzie łatwiej mi do wytłumaczenia, żeby potem wybić, ale potem się tak skonfuzowałem, że Jezus.
Nie, ale jest okej, jest okej.
No, wszystkim wyszło.
No dobrze, moi drodzy, to Domki bardzo ładne wyszły, także słyszymy się w kolejnym, gdzie będzie Aga tłumaczyć.
Ładnie się dymi.
Niestety tak.
E, no i co?
<laughs>
E,
Jej.
Entuzjazm.
była ze mną oczywiście Madzia,
Uhu.
Byłam.
był Tomek, była też Agnieszka,
Byłem.
Byłam.
byłem też ja. Także my wam za dzisiaj dziękujemy.
Byłeś.
Słyszymy się w kolejnych. Trzymajcie się, cześć. Pa, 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 pa.
Pa, pa, pa.
Pa.